Siemanko, z tej strony Codziennie Lepszy, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy generalnie o dwóch trybach działania, w których możemy funkcjonować jako ludzie oraz o tym, dlaczego używanie Twojego smartfona, który prawdopodobnie teraz trzymasz w ręce i który prawdopodobnie jest wręcz przyklejony do Twojej ręki i nadużywanie tych funkcji, czyli mediów społecznościowych, funkcji ciągłego dostępu do świata i wszystkiego na wyciągnięcie ręki, dlaczego to wszystko wpływa nie tylko negatywnie na Twoje rozproszenie, na Twoje skupienie, ale również negatywnie na całe Twoje życie w związku z tym, że zmienia Twoje schematy myślenia. Dlaczego tak twierdzę? Dlatego, że twórcy aplikacji internetowych, a szczególnie tych dużych korporacji, takich jak media społecznościowe, tam siedzą całe sztaby ludzi, którzy są odpowiedzialni za to, żeby skupić swoją uwagę na tym, żebyś korzystał z danej aplikacji dłużej. To są spece, którzy siedzą nad tym, żeby Twoją uwagę ściągnąć i żeby ją utrzymać w danej aplikacji. Dlatego te aplikacje są tak uzależniające, bo zależy im na tym, żebyś tam był jak najdłużej. I teraz, my jako ludzie możemy działać generalnie w dwóch trybach. Pierwszy tryb to jest tryb proaktywny, a drugi to jest reaktywny. Tryb proaktywny to znaczy tryb tworzenia działania z intencją, czyli w tym trybie tworzymy, atakujemy, działamy, wychodzimy przed szereg, tworzymy swoje życie i świat świadomie, tworzymy siebie świadomie, budujemy, planujemy, działamy, wychodzimy przed szereg, wychodzimy z inicjatywami. W trybie reaktywnym generalnie reagujemy na to, co życie i świat przynosi nam, czyli wszystko, co nam się przydarza, odbieramy i dopiero jest nasza reakcja. Nie wychodzimy z działaniem wcześniej, tylko reagujemy w momencie, kiedy coś się dzieje. No i tak, w trybie proaktywnym, czyli w tym trybie kreacyjnym, my możemy zadbać na przykład o swoje zdrowie, świadomie, żeby po prostu to zdrowie było lepsze. W trybie reaktywnym pójdziemy do lekarza dopiero kiedy nam coś dolega. To jest tryb reaktywny. I teraz tak, jeżeli zaczynasz swój dzień od tego, że przeglądasz media społecznościowe, to zobacz, jaki mechanizm za tym stoi. Pierwsze, co robisz, to bierzesz do ręki urządzenie, które trenuje ciebie, żebyś reagował. No bo czym to jest? Odpalasz na przykład Instagrama i reagujesz na to, co widzisz na ekranie. I tak, albo oglądasz to, co teraz widzisz, albo klikasz serduszko, albo klikasz komentarz, piszesz na przykład, albo odpowiadasz na jakieś powiadomienie, albo scrollujesz dalej i masz następny filmik i możesz zareagować następny raz. I generalnie cała ta interakcja opiera się na reagowaniu. Na reagowaniu na to, co widzisz i albo właśnie wchodzisz w interakcję z daną treścią, z danym twórcą, z danym materiałem, albo scrollujesz dalej i reagujesz. Albo tak, że nie wchodzisz w tę interakcję, albo tak, że w nią wchodzisz i szukasz dalej i zostajesz. I cały czas jest to oparte na reagowaniu, nie na tworzeniu, chyba że jesteś twórcą treści.
I jeżeli do tego dodamy porównywanie się ciągłe z tym, co widzisz, czyli z wyidealizowanym światem influencerów z Instagrama, którzy kreują swoje życie na cukierkowe, żeby ono wyglądało lepiej i atrakcyjniej dla ciebie. Jeżeli ty się ciągle z tym porównujesz, to niszczysz swoje poczucie własnej wartości, uzależniasz swoje poczucie własnej wartości od wykreowanych przez kogoś innego obrazów i rzeczywistości i jeszcze bardziej wchodzisz w tryb reaktywny. I zobacz, że dlaczego mówię o tym trybie reaktywnym? Bo zobacz, że to jest tak, jakbyś tylko wyłapywał od życia piłki, które w twoją stronę lecą. Nie wygrasz meczu, jeżeli będziesz grał tylko w obronie. Jeżeli tylko skupiałbyś się na tym, żeby lecące w twoją stronę piłki jakimś fuksem wybić i nie stracić bramki, to nie znaczy, że strzelisz bramkę, bo jeżeli nie zaczniesz atakować, jeżeli nie zaczniesz tworzyć, jeżeli nie zaczniesz działać intencjonalnie i proaktywnie, to nigdy nie wygrasz meczu. I właśnie to działanie proaktywne oczywiście jest możliwe do wytrenowania, ale dla nas w dzisiejszych czasach jest coraz trudniejsze, jeżeli nie jesteśmy twórcami treści, jeżeli nie wychodzimy przed szereg, ponieważ jesteśmy każdego dnia trenowani przez sztaby specjalistów, którzy są odpowiedzialni za aplikacje do mediów społecznościowych, żebyśmy uczyli się reagować, konsumować, porównywać do innych i uzależniać swoje poczucie własnej wartości od ich opinii. W związku z czym postawa proaktywna przychodzi nam z dużą trudnością i niestety, ale no jest trudniej. Więc tak jak porównałem to do meczu, jeżeli tylko byś się bronił, to jesteś cały czas w postawie reaktywnej, wyłapujesz tylko to, co ci się przytrafia, reagujesz, ale nie tworzysz gry. W momencie, w którym wchodzisz w tryb proaktywny, ty tworzysz grę, ty tworzysz swoje życie, biznes, swój pomysł na siebie i działasz aktywnie, nie czekając na to, co przychodzi z zewnątrz, nie reagując tylko na te rzeczy, które przychodzą, bo oczywiście reagujesz normalnie na wszystko, tylko chodzi o to, że ty nie czekasz, aż coś się przytrafi, żeby zareagować, tylko działasz z intencją, którą masz, działasz aktywnie, wychodzisz z działaniem przed szereg, zanim cokolwiek się pojawi, a oczywiście jeśli coś się pojawia, to i tak na to reagujesz, no bo musisz, bo to jest część gry. Więc przemyśl to sobie, bo spędzamy dzisiaj w mediach społecznościowych bardzo dużo czasu i to spędzanie czasu w mediach społecznościowych opiera się niestety właśnie na ciągłym reagowaniu na to, co widzisz, na wyskakujące powiadomienia i trenowaniu ciebie i twojego mózgu do skutecznego reagowania, a nie do tworzenia. To był kolejny materiał z serii Codziennie Lepszy 360. Jeśli Ci się podobało, koniecznie zostaw łapkę w górę, komentarz i suba, a my widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!